Cześć, witajcie. Jak zresztą się domyślacie, nazwa się zmieniła. Zamiast dowozu jest MotoDW, a dzisiejszym moim gościem jest Kamil z jego wspaniałym Scirocco.
Cześć.
Dzień dobry.
No, czy ono takie wspaniałe? Zwał jak zwał. Zwykła sroka dla mnie.
Kamil, skąd się wziął pomysł na kupienie Golfa na sterydach?
Bardziej pomniejszonego Golfa bym powiedział. Wiesz co, tak w Volkswagenie w sumie siedzę głównie. Był pomysł, były pieniądze. Trafił się pod nosem tak naprawdę w bardzo fajnym stanie i szkoda było go nie zabrać.
Wcześniej jeździłeś Golfem czwóreczką,
Trzema.
gdzie żaden z nich nie był seryjny.
<laughs>
Żaden z nich.
Nie no, jeden był, ale to był chwilę tylko.
No właśnie.
Ale tak, no nie były seryjne te samochody.
Skąd ten pomysł do tuningowania waga?
Wiesz co, pierwszy samochód kupiłem, trafił się 1.8 turbo w fajnej bazie, niezgnity, za małe pieniądze. I tak jakoś z czasem się zaczęło gdzieś tam przez grono, w jakim byłem. Ta pasja, jakieś, nie wiem, zajawka, zaczęło to się wszystko, że tak powiem, układać i no tak, co ci mogę mówić dużo? Części do waga to jest jak części do roweru, nie? I czy to są oryginalne części, czy to są części tuningowe, czy stricte customowe, to tak naprawdę to jest tania bajka, tak.
Da się na to zarobić. Co cię podkusiło do tuningu pierwszego auta?
Stawiam, że znajomi, bo mieliśmy jakąś grupkę taką swoją, praktycznie wszyscy z samochodówki. I no przez to, że nie wiem, szkoła motoryzacyjna, technikum motoryzacyjne, gdzieś tam cały czas te klimaty, to z chłopakami, ze znajomymi, czy sam w garażu coś się robiło cały czas.
Czy jak zdawałeś prawo jazdy, wyobrażałeś sobie, że jeździsz takim Scirocco?
Nie, nie myślałem nigdy, że będę jeździł Scirocco. Mówię, Scirocco trafiło się gdzieś przypadkiem, bo szukałem tak naprawdę Golfa szóstki, a trafiło się to pod nosem, nie? Mówię, w fajnej wersji, w bogatym wyposażeniu, w fajnym silniku i z pełną historią, nie?
Można się kłócić właśnie, że Scirocco to nie jest żadne sportowe auto, że ma tylko przód napęd, że...
Tak, nie wyszło nigdy w czteronapędzie. To akurat szkoda, bo fajna, fajna baza mogłaby być pod czteronapęd. Ale no nie jest to stricte sportowe auto. Większość znajomych mówi mi, że jeżdżę damskim autem, nie? Ale to jest ich opinia, ja na opinię ludzi nie patrzę.
To auto z zewnątrz przypomina mi na taką żabę trochę. Często tak, właśnie zwłaszcza jak jest w zielonym kolorze, gdzie też takie spotykałem, to tak się kojarzy z taką żabką.
Dużo osób mówi, że jest żaba. <laughs>
Ale ono chyba aż tak nie skacze, bo czuję, że się trzyma sztywno. Dlaczego ono się sztywno trzyma? To tak seryjnie?
Nie, seryjnie był zwykły zawias, nie ma tu żadnych gwintów, żadnych sprężyn obniżających, jest po prostu seryjne zawieszenie z sportowej wersji założone.
Czyli to była klasyczna wersja.
Tak, to był pełny klasyk, pełny stok, że tak powiem, na innych zderzakach, bez oklejonego dachu, bez tych kół. No i zrobiłem go po prostu w pełną R-kę, że tak powiem. Ze zwykłej wersji w R-kę poszliśmy.
I RK w jakich modelach, w sensie w jakich egzemplarzach silnikowych wychodziła?
W 2 litry TFSI. A tu mamy kulturalnego dwulitrowego diesla z delikatną mapą.
Który właśnie też słyszałem już wcześniej, że jest podciągnięty. Jaką mocą dysponuje?
Jest podciągnięty. Z niecałe 180 koni mamy na chwilę obecną, ale za to mamy 403 momentu.
403 Nm momentu?
Tak.
Na ośce?
Na ośce, w 1350 kg wagi.
Jak ty jeździsz tym w deszczu albo w zimę?
Staram się powoli.
Zwłaszcza, że to jest jeszcze... Zwłaszcza, że to jest jeszcze manual, więc jak z tym ruszaniem ze sprzęgła przy takim niucie?
Nie ma tragedii. Na deszczu powiedzmy do trzeciego biegu czasem trakcji nie ma, ale opony robią swoje. Opona jest dość szeroka, jest 21 rok. Jest bardzo przyjemna opona. Opona jest najważniejsza w tej chwili, bo naprawdę przy tej masie, przy lekkim aucie to no mieli to kołami jak głupie, że tak powiem.
Zarówno opona jest ważna, wiadomo, do tego, żeby szybciej ruszać, ale też dla bezpieczeństwa, co się nie spotyka przy tego typu projektach, bo często się wrzuca byle co, byleby było.
Nie, ja lubię dość dynamiczną jazdę, a że opona jest jedyną rzeczą, która cię trzyma przy asfalcie, to no dla mnie to jest najważniejsza kwestia.
Komu byś polecił Scirocco?
Ciężkie stwierdzenie, bo to jest auto, że tak powiem, dość kontrowersyjne i nie wiem, no dużo osób mówi, że to jest bardzo damskie auto.
No może nie aż tak bardzo jak Fiat 500.
Może nie, <laughs> ale są zwolennicy tego, że woleliby Golfa kupić. Też bym wolał Golfa kupić, ale z czasem, tak jak jeżdżę tym na co dzień już ponad półtora roku, to jak się je fajnie zrobi i się przyzwyczai do tego auta, bo wiadomo, nie każdy waga lubi, To daje przyjemność.
Co ma wyjątkowego w sobie Scirocco?
Na pewno sylwetkę. Sylwetka tego auta to jest coś pięknego. Czy jest w seryjnych zderzakach, czy jest w zderzakach z R-ki, to uważam, że i zwykłe, i R-ka są naprawdę pięknymi autami.
Da się przerobić to na 4?
Były, dowiadywałem się, jest dużo zabawy. W Polsce obecnie czteronapędu chyba nie ma.
Może zostaniesz pionierem polskim. Czteronapędówki w dwulitrowym dieselku.
Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, czas pokaże. Na pewno finanse to jest przede wszystkim, bo konwersja to myślę, że koło dwóch dych to najbidniej. I osobę przede wszystkim, która by mi to zrobiła. Bo trzeba podłogę posiąść niestety.
Jak już jesteśmy przy finansach, to ile kosztuje utrzymanie tego auta? Takie codzienne, czyli nie wiem, klocki, hamulce, olej, paliwo, spalanie. Tutaj właśnie się trochę szokuję, jak patrzę <laughs> na ten licznik, bo nam chwilowo pokazuje 3,6.
No bo to dieselek, nie? Nie, co do paliwa jest naprawdę zależy, jak się jeździ, nie? Bo może albo jak teraz sobie spokojnie jedziemy, on ma spalania średniego około... Czekaj, zaraz ci pokażę. No teraz jest 8, ale to się wściekaliśmy chwilę, nie?
No.
Ale po mieście pali mi około 6,5 litra, w trasie piątkę. Przy takiej zabawie, naprawdę zabawie tym autem, to jest gdzieś 8,5 litra, 9. Także paliwo dla mnie kwestia sporna, bo dla mnie jest paliwo ile wlejesz, tyle spali, to na pewno. Co do, nie wiem, klocków, olejów, codziennego użytkowania, to mówię, części są jak do roweru, nie? To jest naprawdę piękne w tym aucie, że klocki tarcze wymieniasz za 300 zł i te klocki tarcze wystarczają na nie wiadomo ile czasu. Olej, filtry to jest koszt około 200 zł, to nie jest drogie auto w utrzymaniu, jak każdy VAG zresztą.
A psuje się?
Nie.
Nie ma jakichś takich swoich bolączek, typu na przykład, nie wiem, że wahacze padają, czy nic?
Nie, nie spotkałem się, jeżdżę półtora roku tym autem i tak naprawdę jak kupiłem auto, zrobiłem większy serwis, bo tam jakieś amortyzatory były do zrobienia. Wiadomo, klocki, tarcze, olej, filtry, rozrząd zrobiłem i tak naprawdę... Jezu, ładna była. I tak naprawdę w sumie to nie jest drogo, naprawdę nie jest drogo. To jest właśnie piękne w tym aucie, że daje frajdę z jazdy, daje dużo możliwości jezdnych.
Wsiadasz w nim trasę, robisz w nim 400-500 km i się z tym autem nic nie dzieje.
Czego ci najbardziej brakuje w tym samochodzie?
Po półtora roku zaczyna mi brakować mocy.
Mocy.
Mocy mi zaczyna brakować. I mógłbym mieć wygodniejsze fotele. Akurat to w tym aucie mógłbym mieć wygodniejsze fotele, chociaż fotele nie są jakoś, że to jest jakiś stołek, taboret, nie? Ale wygodniejszy, mógłbym mieć więcej gąbki. To akurat jest taka rzecz sporna. Wiadomo, mógłbym wsadzić sobie tutaj Sparco jeden fotel i mieć i dla innych byłoby to świetne, dla innych nie.
To prawda.
Ale osobiście fotel. Fotel jakby był taki jak w Golfach, na przykład szóstkach, on jest dużo bardziej większy, bo mój tata ma Golfa szóstkę i w wersji GTD, to naprawdę tam jest fotel dużo bardziej wygodniejszy.
Czyli już wiemy, że zmieniłbyś moc, zmieniłbyś fotel. Co jeszcze? Napęd na 4?
Napęd na 4 to jakby tu było ze 300 koni. Wtedy tak, a na razie jest wystarczająco.
Jak już jesteśmy przy zmianach, to na jakie auto byś zmienił Scirocco?
No oczywiście, że na waga, nie? To na pewno. I będę celował powoli gdzieś w Golfa 7 GTD albo w Golfa 6 R. Zobaczymy, na co finanse pozwolą i co by się trafiło, nie?
W tym aucie na chwilę obecną zmieniłeś na pewno zderzaki, z tego co widziałem. Tylne lampy.
Tak, zderzaki, lampy, hamulce są większe z przodu, felgi są oryginalne z wersji R. Tak naprawdę to jeszcze zawieszenie, nie?
Kierownica?
Nie, kierownica jest seryjna.
Seryjna?
Tak, to jest...
Tak ładnie ścięta.
Tak, seryjna kierownica, ładnie ścięta. Tak samo wszystkie dekory w środku, które są czarne, też są oryginalne, z racji, że to jest wersja edition tego auta.
A jaki miałeś największy problem z tym samochodem?
Największy?
Tak.
Ciężko stwierdzić, bo jakoś dla mnie uważam, że samochód no to jest tylko rzecz mechaniczna, nie? W każdej chwili może się coś stać, ale tak, żeby tu jakiś większy problem był, to nie było. Przy pokupnie auta zrobiłem mu też dwumasę, wymieniłem i no od tamtej pory nie mam problemu nawet ze sprzęgłem. Żeby było śmiesznie, to auto ma obecnie 354 tysiące przebiegu. A po 354 tysiące.
Ile?
I jest
Nie widać i nie słychać. Trzy rzeczy, za które kochasz ten samochód.
na pewno za sylwetkę. Za sylwetkę to jest coś pięknego w tym aucie. Dwa, za to, jak się prowadzi.
Trzy, za design środka, bo tak jak wiesz doskonale z moich poprzednich aut, dla mnie Volkswagen musi mieć kratkę. Ten ma niebieską kratkę na fotelach i design środka to jest coś przepięknego w tym aucie.
Trzy rzeczy, za które nienawidzisz tego samochodu.
Nie ma takich rzeczy.
Musisz coś znaleźć. Pozwalam ci zejść do jednej, ale musisz, no.
Do jednej. Wygłuszenie. Przez długie drzwi, długie plastiki wygłuszenie w tym aucie jest dość słabe, że tak powiem. Przez co nagłośnienie też nie za fajnie gra, ale to też mamy w planach zrobić jeszcze w tym roku. Myślę, że się uda zrobić tutaj nagłośnienie pełne
Wraz z wygłuszeniem?
wraz z wygłuszeniem.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki, Kamil, że pokazałeś swojego białego kruka.
Dzięki, Adam.
Życzę Ci szerokości na drodze, a Wam, drodzy widzowie, życzę również szerokości, ale w oglądaniu kolejnych odcinków. Do zobaczenia.